O, e, cześć, witam <coughs> sorry. W jedenastym odcinku z Movie Star Planet i ze mną stały gość, czyli
Julka! Jej.
Jeja. No i dzisiaj e, <laughs> otworzę dwadzieścia dwa procent, miało być jeszcze osiem więcej, ale tyle jest, co jest. Trudno, ale jest. Cześć, status. E, Okej. No to jeszcze tylko wezmę tutaj sobie stąd, bo jeszcze nie brałam.
Nie zakratkowałam chyba.
Ojeju.
Zakratkuję.
Dobra. Jak widzicie, mam w ogóle super myszkę jednorożca.
Um, tak.
<laughs> Dobra. No i tutaj są cztery prawie strony. Dobra. No to tak. To będziesz sobie czytać od ojca dwa razy. Pff, okno. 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 Super. I Lil, y, Lila jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, trzy, cztery, trzy. E, pozdrawiam Your Little Heart. Dziękuję za... Dobrze, jeszcze jej napiszę. Za to, że napisała.
Ja ci nie mówię tym razem hej ty, bo po pierwsze robię arta, a po drugie yy, no.
I ze mną gadasz. E, jeszcze dwa razy. E... Ojejku, jakie słodkie. Normalnie mam już dwie fanki z YouTube. Ten, Vicky from Korea. Dziękuję serdecznie, cię pozdrawiam. E, dziękuję bardzo. E, dziękuję za U S A Fireworks. E, znowu Lila jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, trzy, cztery, trzy. Za stół. E, znowu to samo, czyli ta sama osoba. Za krzesło. O, będę gdzie siedzieć. I znowu ona.
Jest.
Dasz czarnego yy, wężyka za coś. A za co? Mm, tu tego. Przeprowadzam tutaj yy, deal. <laughs> Za oko. Teraz Rocky pięć sześć siedem za misia. Dziękuję.
Misio.
No. Yy, szafkę szkolną, z tego co mi się zdaje. Dziękuję nadal Rocky pięć sześć siedem za bardzo ładne buty. Jeszcze yy, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Yy, dziękuję za kanapę. Hmm. I za liście. Jesienne liście. Nadal Rocky dziękuję za rower. Jej, rower.
Nowe.
Yy, dziękuję Kuba zero dziewięć osiem trzy dwa za łezkę.
Yy, no, za okno dziękuję. Z, yy, Kuba zero dziewięć osiem trzy dwa za dziwną kanapę. Dziękuję. Teraz Madzia siedem zero dziewięć osiem za yy, zimową dekorację. Madzia siedem zero dziewięć osiem za yy, jakiś ładny na choinkę. Madzia siedem zero dziewięć osiem za jakąś lampę niebieską. Nie wiem, jak to nazwać. Też Madzia... I znowu taką drugą. Teraz od ciebie, Julia. Dwa prezenty. Ojejku, kotkowy nosek. Jaja.
No.
Kiteło.
Mówiłam ci, że bardzo tam.
O, fajne włosy, dzięki. Dzięki za włosy, bardzo fajne. I tyle prezentów było, nagrywam za trzy minuty. W ogóle postanowiłam sobie teraz sobie zmienię dom. Bo dostałam tyle rzeczy, że szkoda ich nie użyć. Edytuj swój pokój. Dawno nie edytowałam w pokoju.
Ej, <laughs> najlepszy artbook świata. Poczekaj, zaraz ci go udostępnię.
Dobra.
Udostępnię, no.
Pokażesz.
No.
Ktoś cię zaprosił do znajomych i to przyjęłaś.
Tak. I wyłączyłam teraz głos, bo nie co takiego. Popatrz, jakie super artbook!
Już. Zaraz zobaczę, tylko zmienię pokój, okej?
Tylko muszę jeszcze... Dobrze.
Że jakaś tęczą.
Tak!
Mm.
Je!
Ale słodkie te serduszka są.
E, no. Dobrze. Już znalazłam siebie samą.
Gratuluję.
A ja od razu jeden nowy na artbooku.
Mm. Okej, jak ładnie, wow.
Nie! Coś zrobiłam, nie.
Cały odcinek będę sobie zmieniać ubiór pokoju.
Czemu?
Bo teraz zmieniam sobie akurat. Ten stołeczek nie. O, ta poduszka jest fajna. W ogóle mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O takich sześć takich tych, tych śmiesznych. Yy, nie wiem, jak to nazwać.
Dwa nowe i na artbooku.
Wow. A co to, co to będzie? To nie do pokoju imprez. Sądzę, że tam będzie pasować. To też tak samo, bo mam dwie kanapy. Fajnie, że Justin Bieber nie, chce, nie zaprosił cię do przyjaciół. Fajnie, fajnie. Nie zaprosił mnie. To co chcesz? To co on chce ode mnie, jak mnie nie zaprosił?
Nie wiem.
<laughs> Justin Bieber nie zapro- Justin Bieber nie zaprosił cię do przyjaciół. Fajnie.
<laughs> Nie, nie odpisuję.
<laughs> A co on ci napisał?
Nie ma mowy. Hej, baby. Mm? <laughs> Nie będę się denerwować i nie będę odpisywać.
Spoko. A, no cóż, tak też bywa. A, i dzisiaj jeszcze jedno zdjęcie wstawiłam, nie?
O, super.
Zaraz sobie zobaczysz. Ej, popatrz, no nie?
Mhm.
Każdy pod tym, pod tym zdjęciem mi napisał pięknie, pięknie namalowałam i tak dalej. Wiesz, skąd to zdjęcie mam?
No.
Z neta.
<laughs>
Pięknie namalowałam, prawda?
No, z internetu wszystko można namalować.
No. Co?
Z internetu wszystko można namalować.
No.
Będę miała pizzę pod stołem. Łach, łach, łach.
Spoko. Ej, a ty mówiłaś, że ty nie chcesz już nagrywać.
Mówiłam, ale nie wiem, może jeszcze wstanę, nie wiem. Jak to, za, jak to pójdzie.
Bo zależy, ile osób ci będzie pomagało.
No właśnie. Zależy, ile osób będzie chciało, żebym to nadal robiła. Na razie są trzy osoby. O, no właśnie, ta jedna osoba się przed chwilą tak.
Ach, jak ja kocham Olkę, jak ona mi kopiuje moje looki. To.
Mm, no najlepsza rzecz na świecie.
A jeszcze ja, jak byłam w Polsce, to ja jej zrobiłam pipa na miesiąc.
Hmm?
No. Jak pojadę do Polski, to tobie prezent zrobię, a nie jej.
<laughs> Fajnie wiedzieć.
Kupię ci pakiet, jak, jak się da.
Jej. Jestem taka szczęśliwa.
Nudzę się i chyba idę na buble.
To ja zaraz sobą pójdę.
A ile już nagrywasz?
osiem minut.
Mm. Ej, wiesz, um, wcześniej na bublach ja się nazywałam Pomogę ci. I
I nie pomogłaś.
ja innym nie pomagałam, ale inni mi pomagali.
Aha.
Znowu się nazywam Pomogę ci.
No właśnie mi też ludzie lubią pomagać. Jest takie sprytne.
No wiem. Hej! Boję się tego gościa. To jest jakiś M R LOL.
<laughs>
Wiedziałam. Ale cóż, o, jeden komentarz.
Wow.
<laughs> No cóż.
Co to będzie? Komentarz masz.
Mi się wyświetliło, mam jeden komentarz, mam trzy.
<laughs>
Bez komentarza.
Masz trzy komentarze, ale masz bez komentarza. To jest bardzo przemyślane.
No. Nie, nie musisz mi tego mówić. Bardzo mądrze.
Mhm. Mam, wiesz co? Mam świąteczne wyjście, ale jednak za oknem mam y, lato.
No.
Te myślenie.
Przemyślenie M S P.
No właśnie.
No cóż, tak też bywa czasami.
<laughs>
Ja się nazywam nadal pomocnik.
Super.
Cóż. Konie X, E, E, X, X, E, X, X, no.
Super. Normalnie boskie.
Jej, fajnie, cieszę się, że interesuje gościu.
Hm.
Ej, no nie no!
Co?
Propolska.
Co?
Nic, e, propolska mnie zjadła.
Hmm?
Bardzo super wiem.
Pro Polska zawsze jest pro.
No. I jak daleko jesteś zmieniania swojego pokoju?
Już jestem w pokoju imprez.
Ło!
No wiem.
Ej, a nagrywać dzisiaj, że otwieram te wszystkie prezenty?
Ja przed chwilą otworzyłam. Przecież ci mówiłam, że dostawałam masę rzeczy. I ja zaraz wracam. Tak więc powracam y, z już skończonym pokojem. Pokojami. Jak ktoś będzie chciał zobaczyć, jak mniej więcej to wygląda, to zapraszam do mojego pokoju i do lowkowania go, bo mam tylko piętnaście. Nie, nie zdradzę, jak on... Nie, nie pokażę, jak on wygląda. Nie. Nie ma takiego. Nie ma tak.
Jednorożec nie pozwala.
<laughs>
<clears throat> Sądzę, że to byłoby chyba wszystko <clears throat> w tym odcinku. <clears throat> Nie mam już co więcej chyba po powiedzieć. <clears throat>
Nie kanapy. No, okej. Ej, ej, ty zrobiłaś pułapkę w pokoju imprez. Już się z niego nie wejdzie. Weź zobacz sobie tego arbuza.
Ja wiem, nie, dobra. Okej, to jeszcze zobaczymy tego, tego. To weź mi to wyślij.
Um, muszę wejść w
To będzie chyba szybciej niż ja się dotoczę.
Tak, i muszę jeszcze ciebie znaleźć pośród trzydziestu znajomych. Nie są online.
To może ja lepiej to szybciej. Ja to szybciej. O, jest. <laughs>
No co? Ej, zobacz, jakie to są super hasztagi.
No właśnie widzę. Super. Też może zrobię.
Jej.
<laughs> Super. Nie ma co, to jest normalnie boskie.
Hej, jakiś gościu. Zacne.
Zacność.
Akurat cztery komentarze i cztery lobki.
Mhm. Jeszcze na te twoje profesjonalne zdjęcie.
A no.
Professional pic.
A, dwa zdjęcia.
Dobra. Mogą być dwa. A, że nie to narysowałaś?
No.
I już osiemdziesiąt osób to widziało.
No. osiemdziesiąt jeden razem z tobą.
<laughs> Ej, też takie wstawię. Mądre.
Ja mam jeszcze dwa. Ej, jeden rysunek serio sama namalowałam.
Który?
A może później wstawię na M S P.
Dobra. Okej, to by było chyba wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję serdecznie, że będziecie to oglądać, że wytrzymacie te nudy. Była ze mną...
Julka, Róża.
<laughs> I tak. Jak komuś się podobało, zapraszam do łapkowania. To byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie i cześć.